Drogi słuchaczu, widzę, że dotarłeś do końca płyty. Gratuluję! Jak się nie podobało, to weź ją wyrzuć. Pewnie i tak ściągnąłeś ją z neta. A jak się podobało, to się nie dziwię. Sam bym sobie ją kupił, gdybym nie był postacią fikcyjną. A na koniec dla wszystkich piosenka. Jeszcze raz to powiem. Pam, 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 pam. Pa, pam. Gdy dopada cię depresja i nie wiesz, co robić masz, z oczu łezka spływa, zalewa ci twarz, to potrzebna jest tabletka. Połknij ją albo weź kwas, hera w letkach koi wszystkie rany w nas. I połóż się na torach, chyba na to pora. Odjaraj towar i nie pytaj konduktora, lub otwierając browar, wetknij głowę w sedes. To metoda nowa przecież na delirium tremens. I nie męcz się, chłopak, tak, wszystko jest super, a cały świat przecież i tak macie w dupie, więc załącz to na lupie i odjaraj kanabis. Panie słuchaczu, musisz się pan
Zabić, zabić, zabić.